Ty, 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 ty. Reklama. Na sesję R P G zapraszam na kanał Termosa, a po grę wideo na G dwa A. To na dzisiaj koniec. Jeszcze sobie możemy pogadać kwadransik.
Tak. Możemy tą nadzieję, czy możemy tą nadzieję wtedy sobie wpisać, będąc tutaj
Mhm. Tak.
Tak.
pilnowaczem naszej, dobra naszej drużyny?
Mówiłeś o rozdzieleniu punktów yy, tej
Zażyłości poziomu.
zażyłości, dokładnie tak.
Tak. Ja mam potrzebę trzech.
Ile ich mamy? Cały czas osiem?
Mamy osiem dostępnych teraz cały czas. I ja potrzebuję trzech jak u was.
I
Ja nie potrzebuję niczego.
Ja... To ja też wezmę trzy. I Ludo, to się podzielmy we trzech w takim razie. Jakoś, ja mogę dwa wziąć, wystarczy, nie muszę mieć maksa.
Ja jestem, ja jestem na minus pięć i wezmę cokolwiek zostanie, ale z...
O, to weź może więcej.
To weź więcej.
Ja wezmę dwa wtedy.
No to my weźmy po trzy Persji, nie muszę być na fullu. Masz, może tak być? Jeśli ty Isdis rzeczywiście też nic nie, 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 nie potrzebujesz.
Nie, ja na nic nie wydawałam z tego, więc...
Dobra.
Ja wezmę te trzy, bo ja mam bardzo dużo cienia, więc ja chcę się trzymać wysoko nad nim.
Mhm, tak.
Więc nie odmówię.
No to, to może chcesz wziąć cztery, a mi starczy dwa.
Nabiję się do maksa. Nie, bo, nie, bo zatrzymam maksa, więc nie chcę więcej.
Dobra, dobra, to ja jestem na czternastce obecnie.
Ja mam maksa dziesięć, ale mam, nie mam już tak dużo cienia, więc jest dla mnie to okej.
A czy y, jak, jakiekolwiek pedeki? Chyba dopiero po zakończonej przygodzie, no nie?
Po tej fazie odpoczynku się.
W przygodzie, nie? Też mi się tak wydaje.
Tak, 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 dobra.
Tak, tak. Mamy ilość sesji, nie przepadnie nam.
Kurde,
Mamy na YouTubie nagrane, więc <laughs> policzymy sobie pedeki.
bardzo fajna ta, y, jakaś taka ciekawa ta społeczność jest w ogóle się...
Tak, tak.
Tak.
Trochę creepy, no, bardzo, bardzo fajny motyw. Z ciekawości, on jest w ogóle full twój autorski, czy on gdzieś jest jakiś y, z podręczników, których sobie zakazałem sam czytać i leżą mi na półce nieczytane, bo gram kampanię?
nie, oparłem sobie to na takim, na kilku różnych pomysłach po prostu.
Ma bardzo, bardzo fajne.
Pożeniłem.
I bardzo fajna atmosfera z tego wyszła, taka obca, ale jednocześnie swojska.
Tak, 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 że to jest trochę obce, ale nie jest jakieś takie za bardzo sinister, że też wiemy, że to jest Śródziemie, więc to nie pójdzie w jakiś folk horror totalny, nie?
Tak.
Bo to było też dobry punkt wyjścia do jakiegoś totalnego folk horroru, że oni zakładają sobie maski tych zwierząt na głowę i tam spotykają się na jakimś sabacie raz na rok, gdzie płodzą dziwne dzieci, nie? No, no nie będzie czegoś <laughs> takiego raczej. Ale i tak...
Ale jest tutaj cień, no nie? No nie wiem, ja miałem takie za plecami wrażenie, o ciekawe, bardzo brzydka twarz, ciekawe, no może on jest dotknięty.
No.
A Tomas? A może to on jest dotknięty, a...
Nie, to po prostu świński ryj, wiesz?
Jakby w ogóle ten...
Tak.
<laughs>
Ale...
Ale też przez to, że to jest Tolkien, to się odczytuje toposy, które mogą być red herringami, na przykład, że we Władcy Pierścieni jest ten wątek szpetnego południowca, który przybył do, do, do Bree i tam szpiegował dla Sarumana, jak się okazało dużo, dużo, dużo później w książce.
Mhm.
No i to natychmiast mi gdzieś odpaliło, ten przybysz z południa od razu mi odpalił ten skrypt, nie? Który niekoniecznie w ogóle musi być adekwatny, ale przez to się ciekawie gra, że się odpalają pewne skojarzenia takie bardzo charakterystyczne.
No tak, tak, tak.
Bardzo, bardzo fajna sesja.
Mhm.
Bardzo mi się podobała. Także fajnie, że się udało zagrać.
Jestem zauroczona sposobem, w jaki przemawiasz w tej postaci i ta przemowa Percy'ego przedstawiająca nas, no ja byłam, ja słuchałam zauroczona, to było przecudowne doświadczenie.
Bardzo dziękuję, bardzo mi miło. Fajnie się gra takiego chłopka roztropka i całkiem się dobrze, dobrze jakby czuję w tej postaci, więc cieszę się, że, że się gdzieś na tej sesji jakieś różne jej aspekty udało po, powyciągać.
Mhm.
No i co? No i się nie mogę doczekać następnej, bo tutaj są jakieś grube tajemnice do odkrycia.
Mhm.
Więc, więc, więc zobaczymy. Dzięki wielkie, super sesja, wszystko, wszystko mi się bardzo podobało. Był trochę czas pobyć w tych postaciach, więc całkiem fajnie, że ona była taka slow. Wydaje mi się, że to było, że mieliśmy takiego trochę grania jeden do jeden w czasie. To nie jest zawsze optymalne, ale jest potrzebna taka sesja gdzieś blisko startu kampanii, nie? Żeby wszyscy się poprzeciągali w tych postaciach trochę. I, i wydaje mi się, że na to było, było miejsce. Także super, dzięki wielkie wszystkim i w kontakcie. Jak coś to jest, tam będziemy jeszcze dawać jakieś szczegółowe mikrofeedbacki pisemnie. Pa, pa.
Powiem, że fajnie, tak naprawdę dla mnie sesja dużo zyskała już od momentu znalezienia ciała, bo wcześniej tak trochę krążyliśmy wokół, trochę czy tak iść do przodu, na ile szukać, trochę takie zagubienie pewne, a później już jak wyszliśmy, się rozpędziliśmy i też system się trochę przypomniał, mechanicznie tam było na początku takie, czy to w sumie ja też tak się czułem trochę, kurde, co ja tu robiłem, kim ja jestem, ale teraz już będzie z górki.
Mhm.
Mi było bardzo, bardzo fajnie.
Dobrze.
Ja mam takie odczucie, że mamy postaci, które właśnie, trochę tak jak Mateusz mówił, też nie ma co tego powtarzać, ale które potrzebują czasu, żeby ze sobą pobyć, fajnie tak. sobie pobywają ze sobą i mam wrażenie, że jesteśmy właśnie w obliczu, nie, nie wiem, czy słowo śledztwo pasuje <laughs> w tolkienistycznym języku, no ale mamy jakieś dane, jakieś tropy, będziemy wymieniać informacje i to w związku z tym pewnie nabierze jakiejś takiej intensywności, już nie tylko interpersonalnej. Więc mi się to podoba.
A ja wnoszę też o, nie tracąc tempa, przy tym o możliwości scen właśnie ogniskowych, tak jak było na końcu, bo to jest fajny motyw.
Mhm.
Tak, ta scena ogniskowa była bardzo ładna też.
Jest bardzo tolkienowski.
Z tych dwóch stron właśnie.
Więc to jest fajne.
Dobrze, Macieju, czy ty masz coś do powiedzenia, czy po prostu cześć masz do powiedzenia?
No ja mam do powiedzenia tyle, że mi się bardzo drużyna podoba, która gra. Te rzeczy, które ja chciałem...
Nie ma nawet pierścienia.
Nie ma dokładnie.
<laughs>
Te rzeczy, które ja chciałem zrobić, to, że tak powiem, zrobiłem. Mam nadzieję, że one się podobały i że to idzie w jakąś fajną stronę. Bo to, jak wy odgrywacie, mi się bardzo podoba i myślę, że Marcelina się super wpasowałaś w ekipę. Mi się bardzo ta postać podoba. Isdis. Chłopaków wiadomo, no bo oni no to są, bardzo fajnie kontynuujecie te postacie, bardzo mi się podoba, jak one się rozwijają, natomiast jakby u ciebie to jest ten dodatkowy element, że bardzo fajnie weszłaś w grupę i bardzo fajnie weszłaś elfką, bo ona jest z jednej strony odmienna, to jest trochę, każda z tych postaci jest odmienna i jej pasuje, a twoja ta odmienność właśnie jeszcze jest taka fajna, że ona podkreśla, jakby to dobrze ująć, podkreśla tą el- elfickość, tak bym to powiedział.
No to bardzo się cieszę, że mi się to udaje. Ja czuję, że w tej postaci mam taki czas na zwolnienie.
Hmm.
Ja zazwyczaj jestem taką osobą, która szybko mówi, yy, która się dużo śmieje, a tutaj jest taki, nie stagnacja, ale takie, taka duża uważność na to, co się ze mną dzieje.
Hmm. Tak, jest to elfie, według mnie też.
Mhm.
No, a moje pytanie, czy yy, jak wam się gra generalnie? Poza tym, że wolno. Czy, to, czy ta akcja ok nabiera tempa, czy jak wy to widzicie?
To znaczy, ja nie czułam, że jest za wolno dzisiaj, w sensie czułam, że się pojawia pewien taki, no tak jak w każdej opowieści, konflikt, który my będziemy musieli rozwikłać w historii. I on był ciekawy i te rozmowy z tymi chłopami, takich nazwy, też ciekawy i, i ta atmosfera, którą nakreśliłeś, też była bardzo taka klimatyczna i ta dziewczynka, i ten pies.
Pies był hmm, smutny.
Tak, tak, to, to, tak, duża, duża atmosfera smutku tam narosła i to było też bardzo ładne w tym, w tym smutku.
Mm, więc ja czuję, że jestem w ogóle ciekawa, co się wydarzy dalej. Nie czuję, że dzisiaj się nic nie wydarzyło, czuję, że wydarzyło się wbrew pozorom bardzo wiele, mimo że było wiele rozmów i no, wchodzimy dopiero do jakiejś przestrzeni, ale myślę, że, że ta powolność, znaczy, nawet nie sądzę, że to była powolność, że ta uważność na to, co się dzieje dzisiaj, była bardzo potrzebna.
To jest też tak wrażenie z nieco krótszej niż zwykle sesji, bo dzisiaj mieliśmy krótszą sesję przez ten y, koniec zaplanowany, y, a pewnie teraz weszlibyśmy, ja tak sobie zakładam, w, no właśnie w tą, y, nie wiem jak właśnie nazwę, bo to też nie, to nie chodzi o wolno, szybko, tylko o taką intensywniejszą eksplorację.
Tak, tak,
Mamy już jakieś dane, musimy spróbować zrozumieć, jak nam się to przyda, albo jak im tu możemy ewentualnie pomóc.
Mhm. Mhm. Tak. Ja mam dwie uwagi.
Y,
Pierwsza uwaga jest, żeby oglądający zwrócili uwagę, jak Termos bardzo ładnie przekierował spotlight na Isdis w momencie, kiedy z tym rozmawialiśmy George'em. Że to, i to jest bardzo eleganckie i polecam tak robić, bo w postaci to zrobiłeś nie wybijając tonu i robiąc taki, że rozdałeś ten spotlight, bo rzeczywiście my weszliśmy tutaj w tą interakcję na mocno i byliśmy tak między sobą i to było fajne.
tak.
A druga uwaga, o, pro, tak, a druga, no, proszę, odnoś się.
Tak, to było bardzo spoko. Ja to jeszcze się odnoszę, bo odniosę się, bo to jest, myślę, ważne. Ja, ym, ponieważ weszłam do grupy, która została w jakiś sposób już ukonstytuowana, to badam jeszcze ten grunt, w którym ja mogę się pojawiać. Yy, I wiadomo, że do tej grupy, ponieważ jestem tą panią, tą taką świetlistą panienką, można powiedzieć, że ja jeszcze nie jestem przyjęta do tej grupy w pełni, nie? My tam z Ludem mamy już trochę sztamę, ale zresztą to jest tak różnie. I myślę, że właśnie ten, ten wzrok Luda na Isdis w takim wybadaniu, co tam u niej słychać, to było budujące też dla zespolenia tej drużyny razem z nią, to raz, dwa, dla mnie jako graczki, gdzie poczułam, że to jest taki moment, gdzie ja mogę wejść, nie? To było bardzo, bardzo spoko również z takiego gamistycznego punktu widzenia.
I fajnie jak robi to inny gracz, a nie musi tego robić M G i to nie wydaje się takie narzucone, jest naturalne.
Tak.
I tak, a z drugiej rzeczy strony mam taką pewną chęć, żeby w tej historii ta śmierć tego chłopaka była w ogóle nieważna. W sensie nie wymagam tego zupełnie, mam, ale zauważyłem, że my, jako taka grupa wędrowców z inną misją, bardzo się tak od razu zaangażowaliśmy, że a tu kto to będziemy sądzić, a kto to zrobił, znajdźmy winnego. To jest, to jest jak wiecie, jak wygłodniali gracze, którzy szukają questa, po prostu tak ten. A jakby wydaje mi się piękne, jakby to było zupełnie nieważny epizod, który jest jakimś tłem albo coś pokaże nam, ale nie jest sprawą do rozwiązania.
Tak. Ja coś w ogóle czuję, że to nie o to chodzi. No tak, tak, że to jest...
to, Z tego, z takiego samego miejsca wychodziło to moje pytanie do ciebie, Adranilu.
Że to by była fajna struktura.
Czy jako strażnik w takiej sytuacji ty się zatrzymujesz, czy idziesz dalej ku swojemu?
Mhm.
Bo ja mam, odczuwam tylko taki obowiązek, żeby tego Jerego oddać rodzicom.
Tak.
Bo, no bo my go znaleźliśmy, więc to taki, taką, nie wiem, takie ludzkie prawo hobbickie <laughs> we mnie przemawia.
No. Więc myślę, że pełną, pełną, pewną naturalnością jest, jeśli nie będzie jeszcze więcej powodu, żeby aż tak bardzo w to nie wchodzić, nie?
Ale co będzie? Zobaczymy.
Jeśli, chyba że kojarzy się to jakąś integralną częścią, to wiadomo.
Mhm.
Ale
Ten człowiek, co doradza wodzowi krów, jest bardzo ciekawy.
Tak.
To, to jest taki, och, rzecz do odkrycia.
no, to jest ciekawe.
Smoczy język.
Mhm.
<laughs> Tak on się nazywał? Chyba tak, no nie?
No.
Gadzi, gadzi, gadzi.
Gadzi.
Gadzi. Tak. To był on. No tak. I to tyle.
No dobrze, w takim wypadku, drodzy Państwo. Widzimy się za tydzień, hopefully, w piątek o dwudziestej z następną sesją. Bardzo dziękuję za grę, za czat. Czat jest czat. Dozo, miłego wieczoru, reszty wieczoru.
Narazka.
Boi.